Witamy w kolejnym odcinku Premier Tygodnia. Spójrzmy, jakie nowe tytuły ukażą się w ciągu nadchodzących siedmiu dni.
Human scum.
Przewrotni, budzący mnóstwo kontrowersji twórcy Hatred z polskiego studia Destructive Creations w typowy dla siebie sposób wyznaczyli datę premiery swojego ociekającego brutalnością i krwią dziełka na Dzień Dziecka. Hatred zadebiutuje dokładnie dziś, pierwszego czerwca, dając wszystkim spragnionym flaków i krwi pecetowcom możliwość masakrowania, katowania, zabijania, podpalania i miażdżenia niewinnych ofiar. Chyba o niczym nie zapomniałem. Massive Chalice to z kolei stworzone przez słynne studio Double Fine połączenie gier strategicznych, taktycznych i simów. Jako nieśmiertelny władca kierujemy niewielkim państwem, dbając zarówno o rozwój technologiczny, jak i chociażby aranżując związki naszych poddanych. Co najbardziej oryginalne, rozgrywka trwa na przestrzeni wieków, co oznacza, że nasi podwładni będą nie tylko ginąć w walce, a śmierć jest tu permanentna, ale również umierać ze starości. Rozgrywka ma mieć sandboxowy charakter, a każde kolejne podejście gwarantować inny przebieg wydarzeń. Gra zadebiutuje na P C pierwszego czerwca, zaś właściciele Xboxów One muszą na nią poczekać do szesnastego czerwca.
Prepare for combat.
Heroes of the Storm nie trzeba chyba przedstawiać nikomu, kto choć trochę interesuje się grami MOBA. Blizzard pozazdrościł gigantycznego sukcesu konkurencji i wrzuciwszy na areny najbardziej znanych bohaterów ze wszystkich niemal swoich gier, rzucił rękawice takim tuzom gatunku jak niekwestionowany lider, czyli League of Legends. Oficjalny debiut gry dostępnej już od dłuższego czasu w wersji beta nastąpi drugiego czerwca. Oczywiście póki co wyłącznie na P C.
You've heard the tales, just like I did. Whisperings of a mysterious stone that allows one to change their form.
Wander to bardzo nietypowe dzieło, które trudno nawet zakwalifikować do jakiegoś gatunku. Jest to bowiem pozbawiona jakiejkolwiek rywalizacji oraz walki gra M M O, w której jedynie eksplorujemy i odkrywamy tajemnice nieznanej planety.
I know it's possible.
Nasza bohaterka podczas rozgrywki wielokrotnie zmienia postać, a podczas przygody mogą jej towarzyszyć inni spotkani w tajemniczym świecie gracze. Premiera tej przeznaczonej na P C i P S cztery gry będzie miała miejsce czwartego czerwca.
Around me was just bigger.
I to tyle odnośnie premier, czas więc na odrobinę recyklingu. D cztery lub D cztery to detektywistyczna przygodówka z charakterystyczną cel-shadingową oprawą, która kilka miesięcy wcześniej zadebiutowała na Xbox One. W grze wcielamy się w prywatnego detektywa Davida Younga i podczas kilku epizodów rozwiązujemy kolejne zagadki kryminalne, korzystając ze zdolności widzenia przeszłych wydarzeń. W grze znajdziemy nie tylko rozgrywkę charakterystyczną dla przygodówek, ale także elementy gier akcji, a całość wypełniają liczne rozmowy i galeria oryginalnych postaci. Pecetowcy zagrają w D D D D od piątego czerwca.
You can't change the past. Time is always moving into the future.
Końcówka to oczywiście dodatki. W tym tygodniu pojawi się zaledwie jeden, z Supremacy do najnowszej odsłony Call of Duty. Trzeci dodatek do Advanced Warfare wprowadzi tradycyjnie cztery nowe mapy do trybu multiplayer oraz nowy epizod Exo Zombies zatytułowany Carrier. Premiera na obydwie konsole Microsoftu już drugiego czerwca. Posiadacze sprzętu Sony i pecetowcy będą musieli jednak poczekać na dodatek do siódmego lipca.
You bastard! You shot Oz!
I to wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do obejrzenia innych naszych materiałów, najnowszego Gramu po godzinach i sto dwudziestego czwartego odcinka podcastu.